Dzisiaj dwudziestego piątego maja spotykamy się na corocznej imprezie. E, oczywiście jest to u nas w Karlinie troszeczkę ruchome, bo e, Noc Muzeów w tym roku mamy osiemnastego maja. My zazwyczaj mamy albo przesunięcie do przodu, albo do tyłu, więc w tym roku będzie, jest w zasadzie dwudziestego piątego maja. E, no, pogoda nam nie dopisuje, mamy nadzieję, że za chwilę ten deszcz rozgoni. Przede wszystkim ta muzyka i ci ludzie, którzy przyszli. Dzisiaj mamy w takim klimacie, jak widać, troszeczkę takie głębsze średniowiecze, czyli mamy tutaj Ottona z Bambergu. Z tego tytułu, że Pomorze w tym roku obchodzi dziewięćset lat chrztu Pomorza, którego właśnie, który jakby bohaterem głównym był Otton z Bambergu. W związku z tym taki klimat chcieliśmy dzisiaj nawiązać. Ponadto tradycyjnie z nami jest Karliński Ośrodek Kultury, Biblioteka w Karlinie, Koło Gospodyń Wiejskich Sikoreczki i szersze grono z, Domac-, z Domacyna. Każdy, każde stoisko serwuje jakieś takie pyszne danie, typowe kaszotto tak zwane z Domacyna. Tutaj właśnie ta grupa rekonstrukcyjna będzie też miała taka, taką kaszę ottońską tak zwaną. Poza tym kiełbaska, jakiś tam chleb ze smalcem, więc atrakcji troszeczkę dzisiaj jest. Natomiast jeszcze mamy takie stoisko przy muzeum, znaczy w zasadzie muzealne i tutaj zazwyczaj mamy rozpoznaj zabytek. To jest taki quiz, gdzie rozwiązują mieszkańcy fragmenty, mocno takie, że tak powiem, pomniejszone fragmenty obiektów zabytkowych w Karlinie.
Projekt, który zrzesza kilka organizacji, kilka grup zajmujących się twórstwem historycznym. Jesteśmy po to, żeby przybliżać świat przedstawiony właśnie w dwunastowiecznej Polsce i na dwunastowiecznym Pomorzu. Razem z, ze Stowarzyszeniem Rekonstrukcji Historycznej Rega z Trzebiatowa przygotowaliśmy namiot rycerski, I postać przede wszystkim świętego Ottona z Bambergu. Za sprawą Mohort, pokazy historyczne z Gryfic z kolei, członka naszego projektu, mamy możliwość oglądać w Karlinie jedną z dwóch replik wiernie odtworzonego stroju liturgicznego świętego Ottona z Bambergu, odtworzonego na podstawie słynnego epitafium, które Ottona pokazuje. Drugi taki egzemplarz znajduje się w Katedrze Kamieńskiej. Także dziś Otton na żywo. Przede wszystkim ma to być lekcja historii ożywionej, lekcja czy wycieczka w czasie do dwunastego wieku, do okresu, w którym działał i pracował święty Otton, ale także w którym działo się bardzo dużo w całej Europie. Dlatego stroje, fryzury, wyposażenie, uzbrojenie, wszystko po to, żeby uczestnicy Nocy Muzeów w Karlinie mogli poczuć się jak na prawdziwej wyprawie w czasie. Przygotowaliśmy kaszę ottońską, tak to nazwaliśmy. Jest to kasza pęczak, bardzo historyczna kasza ugotowana na piwie z rozmarynem, z miodem drahimskim, czyli z naszym regionalnym specjałem. Kasza, w której oczywiście nie brakuje tłuszczu jako nośnika smaku, która jest takim prostym pożywieniem bardzo obecnym na Pomorzu. No choćby w Trzebiatowie słynna historia z kaszą zrzuconą na głowy Gryficzan. Ta kasza funkcjonuje w menu średniowiecznych mieszkańców Pomorza i Polski, ale również Europy. Kasza pęczak, to też jest ciekawe, trochę zapomniany produkt, który wraca do łask za sprawą właśnie pokazów historycznych i dziś ponad dwieście porcji takiej kaszy przygotowaliśmy dla uczestników Nocy Muzeów.